Yeah! Ciao! Yeah! You think you got it made? Gotta set my record straight. Didn't know I never tell ya. Gotta find what it's all about. That's real estate. Get your head screwed on. There's gotta be another way. Find the human race. Find the human race. Find the human race, yeah.
Cześć ludziska, witam was bardzo serdecznie ponownie w Dead Island, ponownie z przyjaciółmi. Tutaj Azah gwałci Orrika od tyłu, widziałem.
Gdzie? Gdzie?
E?
Już nie, już nigdzie, już nigdzie.
Azah!
Już nigdzie. Wzięliście questa od mechanika?
Skończyłem.
E, tak, jest wzięty. Wziąłem go.
Dobra. To co robimy dzisiaj?
Nie wykorzystuj mojej nieuwagi.
Ja...
Idziemy zrobić questa od mechanika.
Tak, ja miałem lekkie problemy techniczne z dołączeniem do gry, więc tutaj już wzięli jakieś questy, ja dzisiaj idę za nimi. Nie wiem...
Wszystko już rozwiązane.
Orrik wcześniej, Orrik wcześniej wziął bodajże chyba questa od tego gościa, że na spalenie tamtych ciał. No to możemy też to wykonać dzisiaj.
Aha.
Uuu.
No to to po drodze mamy.
No w sumie tak.
Co, Orrik, podniecasz się fajną panią?
Zdaje się.
No, fajna, bieli fajna bielizna.
Fajna pani.
<laughs> Nie chodziło o nic więcej.
Wy mi tak ufacie, jak ja was za wami biegnę? Orrik chyba nie, bo przyspieszył.
Nie.
<laughs>
Mam swoją odpowiedź.
Orrik.
Tak?
Chyba ktoś za nami idzie.
Kto?
To ja.
No, pierwszy chętny.
Sorry, man.
Powinienem zamontować licznik trupów.
Jezu, co tu się stało?
Jezus.
Oj, <laughs> chyba kogoś nieźle poharataliśmy.
Oj tam, oj tam. <laughs>
I...
Getting good at this.
O, nowy poziom, nowy poziom.
No, też mam.
Czekajcie.
Jakie to miłe.
W co mam iść? W tanka? Szansa na zamianę otrzymanych obrażeń w przyrost energii. No dobra. Yy, czym się odpalało furię?
Z.
Z. Dobrze. Bo, bo nie wiem, czy nie mam pełnego paska. Pewnie nie, ale... Kto włączył alarm?
Jaki alarm.
On, on był włączony wcześniej. To auto się rozwaliło.
To nie, to nie Left four Dead.
O rany. O nie, ja po Left four Dead jestem przewrażliwiony na punkcie alarmów.
<laughs>
<laughs> W samochodach.
Nie stresuj, człowieku.
Au, au.
Chyba ściągnąłem nam na głowę dwa zombiaki.
Tak? Gdzie?
Tak.
Gdzie? Gdzie?
A nie, zanim się podniosą, to wiesz.
Gdzie? Gdzie?
Spoko, loko.
Miną dwa lata. <laughs>
Ja chciałem zabić.
Jak na ciebie... Jak przybiegną tam z tyłu dwa zombiaki, to wiedz, że to są zombiaki ode mnie.
Aha.
No uwaga, bo mogą tam lecieć te, lecieć krzykacze, także ostrożnie.
O, coś tam wolno idzie.
Co, krzykacza?
Mogą tam czasami biegać, także ostrożnie, a są niebezpieczne w dużej grupie.
O rany, trudno, trudno.
A!
Ała.
Najwyżej zginę.
Um, o, zaraz umrę. Zaraz umrę!
O, biegną, patrzcie.
Behind you.
Jest jakiś frajer.
Potrzebuję picia.
Ratuję ci tyłek, Orrik.
Fajnie.
A! Piciu, piciu, piciu.
Masz gnoju.
O, kastetem mogę rozwalić głowę. Jak miło.
Słodko.
Sawit? Gdzie wyjdziecie?
Właśnie nie wiem, gdzie jesteście.
Azah! Azah!
Moment, ja ratowałem sobie życie.
Sobie?
I dlatego odbiegłeś dalej?
Sobie.
Ale z ciebie egoista.
Tak.
Właśnie.
Szukałem jedzenia.
Ja tutaj Orrikowi chronię plecy, a ty co?
Szukałem jedzenia w śmietniku. Cicho.
Wyglądasz na takiego.
Um,
No dobra, części samochodowe już mamy.
No to teraz po paliwo. Do palenia zwłok.
czy ktoś mi wyjaśni, na jakiej zasadzie działa levelowanie w tej grze?
No, jak zabijesz zombiaka, dostajesz expa i frugo. Nie wiem, chyba tak. No i z questów, nie?
No,
No, znaczy to zabijanie to też tam w zależności ile się tego przełożyłeś, zauważyłem, że różny exp leci, czy go zabijesz, czy pobijesz, w jaki sposób go zabijesz.
bo to cudowne, bo cóż,
Tak, szczególnie, że punkty lecą, nie?
Już nie...
jakby to powiedzieć, mam dopiero drugi level.
A ja czwarty.
Znaczy, ja w ogóle mam dziwne wrażenie, nie wiem, czy to zależy tutaj od tego koopa, czy po prostu ta gra to jest trochę błąd, ale czasami mi po prostu strasznie wolno leci, a czasami mam jeden level, a zaraz drugi, pomimo tego, że mało co zdobyłem.
Wiesz dlaczego?
Zakładam, że to może być trochę błąd.
Nie, wiesz dlaczego, Orriku? Prawdopodobnie tak jest?
Dlaczego?
Bo tutaj chyba exp się nie dzieli pomiędzy graczy.
Aha.
Gdzie wy lecicie?
Y, tu jest auto i pani.
I pani?
Pani?
Jaka pani?
Pani?
Lekkich obyczajów. <laughs> Panie?
Ojej.
Panie? <laughs>
Panie?
Taka pani?
Taka pani.
Taka pani tutaj jest.
Znaczy chyba...
Jessica.
Znaczy
Me, please.
A, zjechałeś w skałę.
chyba nie taka pani, ale możesz zapytać.
I don't understand any of please.
Jessica Nelson.
My husband.
I don't.
Ona nic understand.
He's bleeding. Can you help us?
Bo ona jest głupia.
Ej, o, o, sio, sio,
I mąż bleeding.
Anything good in here?
odsuń się.
Ja bym go skończył mu cierpienia.
Nie no, chodźcie jej pomóc. Co mi chodzi po głowie?
Co ci chodzi po głowie?
Nie wiem.
To niepokojące.
E, to. Że coś mi chodzi po głowie? To jest niepokojące?
Tak. To jest bardzo niepokojące.
<laughs>
Fuck! Bla, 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 bla.
Kuba, udziel mi odpowiedzi na moje pytanie. Da się rozjechać, in- da się rozjechać innego gracza?
E, słucham. E, ja... Na mnie już testowałeś ostatnią beczkę, a pod auto ci się nie rzucę.
Czekaj, czekaj, co my mamy z tym gościem zrobić?
Nie musisz się rzucać.
Nie wiem, nie słuchałem.
Dlaczego uciekasz? Przecież nic ci nie zrobię.
E.
<laughs> Nic ci nie zrobię, takie opinii.
O rany! <laughs>
Ej!
Jaka świnia.
Co to był za krzyk?
Azah chyba oberwał samochodem.
No to już wiesz, że da się kogoś rozjechać.
Oberwałem
Azah, czy ty oberwałeś?
Nie oberwałem samochodem.
No wsiadajcie, pojedziemy.
Aha, bo musimy tą babę odwieźć.
Tak.
Siedzę.
No to ja wysiadam w każdym bądź razie. Musi mieć miejsce w aucie.
Tam. Eee,
Skakuj na tyły.
lady, tu są drzwi.
No dobra, gdzie ja ją mam, gdzie ja ją mam odwieźć?
What is happening here?
Ej, czekajcie! <laughs>
E, chyba z powrotem do bazy.
E, dobra, słuchajcie, jedźcie beze mnie, bo dla mnie już nie ma miejsca, ja będę piechotą szedł.
Nie, nie.
Dobra, przyjedziemy po ciebie za chwilę.
Opa. To.
Nie, ją się odwozi do tej latarni tam.
Do tej ratalni.
Ratalni, tak.
Och, przejechałeś zombie.
O stary. Do tego służą samochody.
Ale to nie jest zombie driver.
Nie szkodzi.
Też fajne.
A, kolejny.
Dostałem expa.
No ja też.
Znowu.
Widzicie? Jak wam tankuje expa? <laughs> I'm a good driver?
Nie.
Not. Właśnie wbiłem się w latarnię.
Ja, ja to wiedziałem jeszcze zanim.
<laughs>
Ty. Bo cię wyrzucę.
Nie musisz, sam wysiadam. Wezmę sobie swoje auto.
O, dobre, każdy swoim.
Can't believe you're alive. When we left Sinamoi, you looked like Jesus.
Jak naprawimy jeszcze tamto jedno z questa, to będziemy mieć faktycznie każdy swoje.
You better go see the James. I'm sure he'll be surprised as hell to see you're still alive.
Momencik, z nią trzeba pogadać.
O.
Follow me, I'll take you to James.
Ona jest pancerna, nie mogę jej przejechać. Patrz, widzisz?
<laughs> Widzę.
<laughs> Pancerna kobieta.
O.
Można! <laughs>
Eee, help, please.
No nie ta kobieta.
Można przejechać gracza.
Patrz, ona do siebie podeszła.
Jadę po Kubę.
E, Wak, e, znalazłem ci tu fajną broń.
O, to lecę, to jadę do ciebie.
A, gdzie ja jestem?
Mam tu niezawod-, niezawodny lekki kastet. E, akurat będziesz miał dwa napiąchy. No, będziesz zadyma.
Gdzie ja jestem?
No to super.
Tutaj jestem.
Przejechałem Azaha, wiesz?
Jesteś w tunelu.
Da się.
Cholero jedna.
Wiesz co, to jest dopiero drugi odcinek, więc boję się, co będzie w trzecim.
Na pewno nie będzie nudno.
Lol.
<laughs>
Lul.
A właśnie, gdzie ty jesteś, Arias?
E, tutaj, koło białego samochodu, taki rozwalony.
Tam gdzie... Ta, tam gdzie cię zostawiliśmy? Nie.
No.
Au.
Aha, jej, to, to jest jeszcze kawałek dalej po prostu.
O, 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 o,
No to jest. No chodź, tu przy tym trupie jest ta broń.
Dobra, dobra, muszę uważać, bo wiesz, jak Azah tu przyjedzie, to będzie pograne.
Wow. Ojej, zombie.
Jaki przedmiot!
Fuck, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Spadaj.
Ała.
Nie dostaniesz mnie tutaj. Gdzie jestem? <laughs> Specjalnie się schowałem.
Czekaj, może... Rozwalę ci auto. Gdzie jest twoje auto?
<laughs> To nie jest moje auto.
A, umieram.
To nie jest moje auto.
Które to jest twoje auto?
A ja nie mogę go jeszcze nosić. Nie.
Och, tam jest twoje auto. <laughs> Carmageddon.
Hej, hej! Ktoś chce mnie zabić!
Zaraz Kubę zabijesz z rozpędu.
Tak, czyli...
<laughs> Jaki wariat.
<laughs>
Zaklinował się.
Eee... Okej, ja wysiadam.
Jaki ty jesteś głupi. <laughs>
Chyba oba auta się wkomponowały w siebie.
O Jezus Maria.
<laughs>
<laughs>
Co się stało?
Ej, podnieś mnie.
Eee, czy...
No podnieś mnie, patałachu. Jaki cham, kop...
<laughs> Już.
Jaka świnia. Ej, to nie jest śmieszne, zrespiłem się na zombiakach.
Już.
Ty kurwa gnoju.
<laughs>
Dobrze ci.
Oj, czekaj, czekaj.
Dobrze ci tak.
Chyba na nagraniu zobaczę, co się konkretnie stało, bo nie byłem tam niczego świadkiem.
Dobrze.
Chodź tu. Gdzie jesteś?
<laughs>
Ej!
Cześć.
A!
Gdzie jest jakaś beczka?
Krzykacz, uwaga!
Gdzie jest beczka jakaś?
E, Wach, było wcześniej mówione. Ci, ty dzisiaj jest daleko od beczek.
Azah się doigrał.
E, mam mało H P, potrzebne mi picie albo jakieś jedzenie.
Hmm.
E, dobra.
No, popieram.
To chyba kiedyś... Questa.
<laughs>
A co to to?
No to...
<laughs> Jezu.
Orrik się zabezpieczył, tak?
No. Myślę, że tak będzie bezpieczniej.
Azah jest niczego nieświadomy.
A ja tu questy sprawdzam.
Jezu. Jaki świr.
Przeżył, co za świnia.
Przepraszam.
Azah, ty świnio, chodź tu.
Cicho. Stacja benzynowa.
<clears throat> Właśnie, na stację benzynową. Dobra, chodźcie. Nie, ty nie prowadzisz, ty nie umiesz prowadzić.
Ja prowadzę.
Nie umiesz prowadzić.
Ty też nie.
E, czekajcie, bo chyba źle pojechałem.
A ty pojechałeś autem?
Aha.
No to źle pojechałeś.
Z pewnością.
Widzę, że, widzę, że źle pojechałeś.
Dobra, jadę tam do was, o.
Ups.
Au.
Autobus.
Faktycznie nie umiesz prowadzić.
Nie zauważyłem autobusu.
<laughs>
<laughs> No jak jeździć? Ty dostałeś prawo jazdy?
Wiele.
A ty, a ty, Arias, to niby co, lepiej?
Wzajemnie.
O, przecież ty.
Jezu. Nie, ja z wami nie jeżdżę.
Nie jest ta stacja benzynowa.
Ojej, zombie.
Wow.
No.
<laughs>
No, kurde, ja tu hamuję normalnie, a ten się we mnie wrąbał.
Ach, tu jest.
Przeżyłem.
Spoko, już działa. Działa.
Jest tu coś do picia lub jedzenia, lub cokolwiek.
Jesteśmy.
O rany. Przeżyłem te wasze...
Jeść!
Hey, you! Go over to the door! Uh, give me a sec to open it.
Przeżyłem te wasze rajdy. Nie wiem jakim cudem.
Come on, quick! Come on, quick!
Jeść, pić, dajcie cokolwiek. O, jest autobus.
Ej, pomieszczenie.
Fajnie, będzie.
Człowiek, człowiek.
What, you want gas? Sorry, the pumps ain't working.
O, drzwi!
Power's out and the generator's in the warehouse next door.
Otwórzcie się.
Unfortunately, the front entrance is blocked.
Są puste karnistry.
Yeah, maybe there's another way in. See, try to run.
Szufla.
Oh.
Jest tu jakieś żarło?
Wszystko wyszabrowane. Kto mnie trzyma?
Okej, fajnie.
E, psz.
Praca, praca, praca.
Hmm.
No kurde!
Jej.
Hmm?
<laughs> Kurde.
I gdzie jest? O, tu jest.
Czy ktoś do mnie dołączy na pięterku?
Tak.
O!
Beczułka.
Dziękuję. Dziękuję.
Azah, szukaj tam mojego klucza.
<laughs> Ehm, są skrzynki.
Wow, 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 wow. No! <laughs> Jakie mści...
Tym razem to...
Jakie mściwe gnojki.
O, cześć.
To nie byłem ja.
Podnieślibyście choć raz.
Ja nawet nie wiem, jak się podnosi.
Ja też nie. Masz, kurwa. Ze skrzyni.
Chudźcie. Chudź, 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 chudź.
Ja jestem Azah za tobą.
Pędzę, pędzę.
No nie.
Pądź, pądź.
Jak tu się wchodzi, tak się wchodzi.
E, tu, tu jest dziura.
Psujecie mi zabawę. To ja mam was masakrować was.
Au.
Oj tam, oj tam.
Chciałbyś.
Czasami możesz być też zmasakrowanym.
Um, tak.
O matko, znowu ten.
Au.
Tak, znowu ten. Złamałem mu rękę, dobrze. Teraz druga.
Ej.
Jego jest najlepiej, najlepiej atakować, kiedy wyje.
Złamcie mu rękę. Drugą.
Getting the hang of this.
Oj, miało być złamać, a ja ją odciąłem. Niedobrze.
To źle. Zrób... Już, już.
Jak mogłeś?
Reset, reset, powtarzamy.
<laughs>
Dla mnie pustym karnistrem.
Miałem nadzieję, że to jest takie wybuchowe.
No czekajcie, bo mam level up.
E, ta skrzy... Tu jest skrzynka. Czy to jest skrzynka, która była zamknięta?
Masz, masz już level up?
Tak, ja mam już level up.
Uuu. No zgiń. <clears throat> No zgiń.
<coughs>
No.
A, my te kanistry będziemy potrzebować chyba. No.
Najpierw trzeba usunąć to coś z bramy. Przygotować się, bo będzie gorąco.
To jest deska.
Trochę.
To jest tylko deska, ej, a nie to coś.
Deska. Ta, ta coś deska. O, o, co tu się dzieje?
Eee, gdzie ty jesteś?
Coś się...
Ej, kto odjechał samochodem?
Jezu!
Ja.
Nie strasz.
Musisz najpierw napełnić. Jezus.
I zaczyna się zabawa.
Tak. <clears throat> Ale plus jest taki, że chyba wystarczy jeden karnister, nie?
Eee, chyba.
Tak, chyba jeden. Krzykacz, spadaj.
Przestań się drzeć.
Au.
Dobrze, myślałem, że to zombie, a to waga plecy.
Jezus. <laughs> Dzięki.
<laughs>
O, cześć.
Dobra, chodźcie.
No czekaj, został jeszcze jeden cień.
Gdzie, gdzie mamy iść?
Och, jak miło.
No chodźcie, chodźcie.
Nie, no co ja robię? Czekaj, czekaj, stój!
No, wziął karnister pewnie.
Co robisz?
No niechcąco i mi się gra zacięła, ale dobra, już jestem. Może byście na mnie zaczekali, co?
<laughs>
No to chodź!
Kurde, jak mam za tą iść, kurde? Eee, spadalski na, na drzewo.
Ojej.
Szybko, bo zombie biegnie.
Już nie.
Oto zombie.
<laughs>
Dobra, jedziemy.
Już? Jesteś?
No jestem, za wami jadę.
A.
Aha, masz własne autko, tak?
Tak, to zdezelowane, ale przynajmniej tyle, że sprawne. Jeszcze.
Dobrze. <clears throat>
A łódko.
Coś nas goni.
Już nie.
Już nie.
<laughs>
Fajnie się tak patrzy, jak samochód, który jedzie za nami, przejeżdża zombie.
Jak jeździsz?
Lepiej od ciebie.
Hmm?
Tylko nie mogę teraz wykręcić. O Jezus Maria.
Zombie.
Ała!
Au!
Ej, bo mnie zje.
No, ej no! <laughs>
Wyrwałem.
Oberwałeś?
Wyrwałem, no.
Aj, aj, aj.
Mogłem cię tak zostawić na pastwę losu. O, to byłby niezły gag. <laughs>
<laughs> Hahaha, zaraz umrzesz, trollolololo.
Ale fajnie! Azah zaraz umrze, ale super!
Dobra, muszę naprawić sprzęt.
O. To. Dajcie. Ej, gdzie wyjdziecie?
Co?
Tu jest, tu jest człowiek, on czeka na części.
Tutaj idziemy. A tu jest człowiek, który czeka na spalenie ciał.
Oj tam, oj tam.
Eee, trudno.
No chodź tu.
Ja?
Tak ty! Wszyscy.
Eee,
Jedną chwilę.
Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Gdzie idę? Gdzie idę? Gdzie ja idę?
tu.
Tu, gdzie znowu nabijam się z tragedii.
Pędzę. Pędzę.
Bo jestem złym człowiekiem. Tylko Arias nas olał.
Nie olałem, tylko kurde naprawiam sprzęt. Gdzie jesteście?
No tu, przy trupach. Jak kto go pociął na kawałki?
Ja.
A za ty...
Ej, patrzcie co mam, patrzcie co mam.
Co masz?
Ojej.
Kij z gwoździem.
No, baseballowy.
U, masz fajniejszego kija niż ode mnie.
Hey, thank you. This should do it.
Bo ty miałeś kij od szczot- kij od szczotki.
By the way, I'm Mike. I got the...
<coughs>
To co, kończymy tym smutnym akcentem, czy jedziemy jeszcze... Aha, jeszcze autko musi nam chyba zrobić, nie?
Skoro skończyliśmy już grilla, no to teraz naprawmy auto.
The sooner you find what I need, the sooner you get behind the wheel of this bitch.
Mhm.
Whoa, great job.
Kto ma części, dajcie.
Nice.
Ja już dałem.
Ja też.
No, proszę. Good job.
To co, jedziemy?
Dostań, dostaniemy auto.
I robimy tu jeszcze jakieś questy, czy jedziemy do
Job.
Takie są.
następnego
Eee...
miejsca?
A jeden można by zrobić, tylko pytanie, czy poboczny, czy główny.
No główne. Główne to było wypchanie się do następnej lokacji chyba, nie?
Akurat główny to tak czy siak musimy zrobić tego mm, pobocznego.
To u tego ratownika. Aha.
Musimy pogadać z Colinem. Gdzie jesteś, Colinie?
Colin
To nie jest ten,
Colinie?
jest w tej wieży.
ten u góry przypadkiem?
Colinie? Where are you?
McRae.
Colin? Gdzie jesteś?
Kto tu jest?
Wiecie co, ja sądzę, że my sobie tu...
Dominik.
Damn it, this is hopeless. We can't do shit with the junk we got here.
Ja sądzę, że my weźmiemy sobie po prostu <clears throat> jakiegoś questa teraz i skończymy na dzisiaj.
Hey, I'm Dominic. This piece of shit antenna's too weak to reach past the island.
Dobrze.
You need a signal amplifier to cut through the static.
Nie wiem, gdzie jest Colin.
A Colin...
O, tak.
Colin mam wrażenie, że jest na tej wieży, tak jak mówiłem.
Eee, ja mam wrażenie, że coś tu jest nie tak i jest Dominik, a nie Colin. W każdym bądź razie jest okej.
Tak, jest okej?
Tak, mamy, mamy kwestiora.
Kweściora?
Mamy zadanie domowe, no. Do kogo on wołał?
Kogo?
No, ten, ten dupek na dole, on kogoś tu wołał do góry.
Nie wiem, nie wiem.
Try it the other way.
Tam, tarararam, ta, ta.
Tu jest jeszcze Mike.
Mike!
Mike.
Mike?
A.
Mike!
Mike, który chodzi bez koszuli.
E, Mike chyba chce różne rzeczy.
Ajajaj, nie mogę doskoczyć, no.
Och, dostałem od niego koktajl Mołotowa.
Ja też.
Uda mi się?
Będziemy zbierać te koktajle i nigdy ich nie użyjemy, coś czuję.
E tam, na większą tą e, grupę to się bardzo przyda.
A gdzie, gdzie, gdzie ty jesteś? Fuck.
No, na przykład na Wagnarda.
To cicho, spadaj. <laughs>
<laughs>
Dobra, nie trafisz. Jesteś, jesteś lamą, nie trafisz. Ja, stamtąd to se możesz.
A, aha, ta dziwka.
O, fuck, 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 fuck.
To. <laughs> Ja pierdolę.
Co wy robicie?
Już nie żyjesz.
A Zach, a Zach rzuca mołotowem.
Już nie żyjesz.
Rzucił konkretnie.
Nie, chyba trzeba alkohol przynosić, żeby on to przerabiał na mololotowa.
A możliwe. Bo miałem alkohol.
So you want to burn those bastards or what? I still don't have
Fuck.
Gdzie on jest?
everything I need.
Ej, tu... Jezu!
You know, there's a better way to kill those things.
Chodź tu. Gdzie ty jesteś? <laughs> Gdzie jest Azah?
Nie wiem. Gdzieś
Nie pozwolę ci go
To masz pecha.
tam spierdzielił na
trzymać.
Jakbyś wiedział, to byś nie oberwał.
dół. <gasps> Spierdzielił na dół.
Ajaj, płonę!
Aaaa! Aaaa!
Trzeba,
Bitch!
So you want to burn those bastards or what?
trzeba było mi powiedzieć, gdzie on jest.
<laughs>
You know, there's a better way to kill those things.
O.
Jesteś sam sobie winien. Tylko tyle ci powiem.
A, chodźcie tu, trzeba człowiekowi pomóc.
So you want to burn? I still don't have everything I need.
O Jezu.
O Jezu!
To nie ja, to nie ja.
Kto?
Tyle ci powiem.
Nie wiem co robi, ale...
To nie ja.
No nie, tu taka smutna muzyka leci, a wy co robicie? Dobra.
Life is brutal.
Skoro tak twierdzisz.
O Jezu, on wsiada do auta.
Orrik...
<laughs> I zablokował się.
Orrik... Coś mówiłeś? <laughs> Carmageddon?
A ja potrafię robić uniki. Nie, haha.
W końcu ci nie wyjdzie.
Ho, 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 ho. Ho, ho, ho.
Kiedyś się pomylisz. A ja będę czekał na ten błąd.
<laughs>
Co ty tam robisz?
To było urocze.
Aaaa! <laughs> Przestań, ja chcę go zniszczyć.
Już go zniszczyłeś.
Chcę zniszczyć Azaha.
Co, fikasz?
Fik.
To jest zabawa. Haha.
<laughs> Azah biega między nami. Orrik zaparkował na płocie.
Jest.
Nie. Po prostu nie. Tak! Dorwałem go. Z wyskoku. O rany. Dobra.
Fan.
To ja sądzę, że... A, zaklinowałem się. To ja sądzę, że tym chorym, chorym, ale jednak pozytywnym akcentem, a nie negatywnym, <clears throat> zakończymy dzisiejszy odcinek, panowie.
No.
E, czekajcie na mnie.
Kuba, gdzie ty jesteś? Chodź się pożegnać.
To, to auto właśnie bounsuje.
I trochę daje nam ekstra.
Ech. Dobra, jestem.
Przednie koła zaklinowały się w podłodze.
Mówisz?
Brał ktoś się pytanie, brał ktoś ten, ten, ten...
No. Teraz tylnie. <laughs>
W każdym razie. Uh, to było Dead Island.
Gdzie?
Młotką wsiada do auta po raz kolejny.
Jest fajnie.
Kryć się!
Kuba, mógłbyś się zamknąć, oni nie widzieli.
<laughs> Ja się boję o własne życie.
W każdym razie. Um, smutno, pozytywnie. O Jezus Maria. <clears throat> Dzięki wam wielkie za oglądanie.
To
Pożegnajcie się.
No,
Cześć!
Cześć.
cześć. Pozytywnym akcentem, tak.
Coś tu się, co tu się dzieje?
O, na razie.